Pan Jezus, zapraszając swoich uczniów, wymagał od nich, żeby jasno się zdeklarowali, czy chcą za Nim iść, czy nie. Ale samo wyznanie wiary w Niego było dopiero początkiem. Pan Jezus zapraszał także do drogi, do tego, żeby Mu towarzyszyli, żeby od Niego uczyli się Jego nowego stylu życia. My też jesteśmy w drodze. Chciałbym, żeby to nasze spotkanie wszystkim nam o tym przypomniało, że jesteśmy ludźmi drogi, uczniami, którzy idą przy Jezusie i od Niego się uczą, jak żyć, jak wypełniać Jego wolę, jak żyć Jego Ewangelią. Chcemy w tym, w tym dniu dzisiejszym pytać siebie, jak iść z Jezusem, jak Mu towarzyszyć. I dlatego to spotkanie o formacji, czyli jak towarzyszyć Jezusowi, jak się rozwijać, jak być coraz pełniej uczniem Pana Jezusa. Bardzo chciałbym, żeby owocem tego dzisiejszego spotkania było, było takie poruszenie serca każdego z nas tu zebranych i pragnienie, aby iść drogą formacji, aby rozwijać się, aby to nasze życie dla Pana Jezusa było piękniejsze. Ale też chciałbym, żeby to nasze dzisiejsze spotkanie nauczyło nas też, albo pokazało, jak możemy innym towarzyszyć, jak innym pomóc, jak być z innymi, którzy też chcą być y, uczniami Jezusa. U początku tej naszej, tego spotkania chciałbym, żebyśmy mocno uchwycili to, że jesteśmy w drodze, że sami nieustannie się rozwijamy, sami musimy dbać o siebie i dbać o swój rozwój, o swoją drogę, ale też ciągle musimy pytać i uczyć się, jak mądrze, jak odpowiedzialnie towarzyszyć w drodze, w drodze rozwoju tym, których Pan Bóg stawia obok nas. Niech to spotkanie pomoże i niech pomoże nam i niech pięknie zaowocuje w naszym życiu osobistym i w doświadczeniu naszych wspólnot. Niech dobry Bóg błogosławi na ten czas. Niech On ten czas będzie piękny, dobry, owocny i błogosławiony. Dziękuję.